W dzisiejszym filmie pokażę Wam 5 najczęstszych błędów podczas murowania ścian. To one decydują o stabilności, trwałości i bezpieczeństwie całej konstrukcji. Zostańcie do końca, by dowiedzieć się, jak ich uniknąć. Pierwszy błąd to murowanie bez prawidłowych przewiązań. Układanie pustaków lub cegieł bez przesunięcia spoin pionowych osłabia konstrukcję i prowadzi do pęknięć. Pamiętaj, każda warstwa musi być przewiązana zgodnie z zasadami sztuki murarskiej i projektem. Kolejny błąd to niewłaściwe proporcje zaprawy. Zbyt rzadka mieszanka zmniejsza nośność spoin, a zbyt gęsta utrudnia prawidłowe układanie elementów. Zawsze trzymaj się zaleceń projektowych i norm dotyczących zapraw. Trzeci błąd to pozostawienie pustych spoin. Brak pełnego wypełnienia zaprawą prowadzi do powstawania mostków termicznych i osłabia szczelność ściany. Spoiny pionowe i poziome muszą być wypełnione w całości, bez ubytków. Następny błąd to murowanie bez regularnej kontroli pionu i poziomu. Ściana odchylona od osi lub krzywa to nie tylko problem estetyczny, ale przede wszystkim zagrożenie stabilności. Używaj poziomicy i sznura murarskiego przy każdej warstwie. Ostatni błąd to wprowadzanie obciążeń na świeżo wymurowaną ścianę. Zaprawa potrzebuje czasu na związanie i osiągnięcie wymaganej wytrzymałości. Nie montuj stropów ani belek, zanim ściana nie uzyska odpowiednich parametrów. Unikając tych błędów, zapewnisz ścianom trwałość, nośność i bezpieczeństwo na lata. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych porad budowlanych.